Hej, hej, mija prawie że tydzień od wyjścia The Casting of Frank Stone, no i dzisiaj materiał o tym, jak sam Frank Stone namieszał w lore D B D. I uwaga, mogą pojawić się spoilery właśnie z tej gry, więc jeżeli komuś to przeszkadza, to najlepiej niech wyłączy ten film, ale jeżeli kliknąłeś ten film, to raczej nie prze-, nie będzie tobie to przeszkadzać. Więc tak, jeżeli chodzi o samo zakończenie, bo do tego będę głównie nawiązywał, no Frank jest czempionem, jak je pada w tej grze, czempionem idealnym, czyli killerem, idealnym zabójcą właśnie dla bytu, uosobieniem bytu można byłoby powiedzieć. Czyli nawet idąc tym tokiem rozumowania, wszyscy inni poprzedni killerzy byli w jakiś sposób niedoskonali. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jest to pierwszy killer, który relatywnie zmartwychwstał, ponieważ Frank zginął i został potem wskrzeszony przez byt. No i idąc dalej, pytanie, dlaczego właśnie Frank był tak istotny dla samego bytu, ponieważ Frank Stone sprawił, że byt mógł przedostać się do naszego świata, bo tak jak dobrze wiemy, byt najnormalniej w świecie miał wytworzony swój świat i momentami tylko potrafił tworzyć on wyrwę do naszych, w zasadzie naszych, naszego świata i w tym momencie no tam część osób była po prostu wchłaniana do świata bytu, tak jak chociażby było właśnie ze wszystkimi innymi surwami czy killerami wcześniej. A w tym momencie Frank sprawił, że właśnie byt mógł się przedostać do naszego świata, no bo relatywnie o to właśnie chodziło. Plus dodatkowo potwierdziłoby to teorię, która kiedyś sobie krążyła po, gdzieś po internecie, że to właśnie glify są wyrwami do naszego świata, te, które możemy znaleźć właśnie w meczach D B D. No i relatywnie zostaje to potwierdzone, bo są to po prostu małe wyrwy. No i Frank Stone zrobił troszkę większą wyrwę, dzięki czemu właśnie byt mógł wylądować w naszym świecie. I właśnie dlatego w jednej z ostatnich scen, e, w The Casting of Frank Stone widzimy właśnie ognisko oraz oryginalną czwórkę w zależności od zakończenia, jakie mamy. Więc no w tym, w tym momencie najnormalniej byt już zaczyna tworzyć jakby swój świat w naszym świecie. Masło maślane, ale rozumiecie, o co chodzi. No i teraz pytanie, co to wszystko oznacza dla samego D B D. W grudniu dostaniemy kolejny D L C z killerem, surwem oraz mapą i moim osobistym zdaniem wydaje mi się, że to właśnie Frank Stone wyląduje jako nowy killer w D B D, jako ten killer doskonały. No w tym momencie niewypuszczenie go jakkolwiek byłoby trochę bezsensowne. Jest to zbyt idealny materiał w tym momencie na killera i to jeszcze takiego dowalonego pod względem jego mocy, a w zasadzie tego, gdzie byłby, na którym miejscu tier listy by się znalazł. A pod kątem surwa też mielibyśmy kilkanaście postaci, które moglibyśmy wyrwa-, wybrać jako te surwy. No perki też by się znalazły, osobiście miałbym jedynie problem z umiejętnością specjalną Franka, no ale ja już akurat od tego nie będę, więc wydaje mi się, że jest to zbyt duży potencjał nawet, żeby sprzedać to D L C i żeby tym bardziej sprzedawać skiny, no bo najnormalniej w świecie mielibyśmy kilkanaście skinów do chociażby surwów w momencie, kiedy dostalibyśmy alternatywne po prostu postacie z z Franka Stone'a, w sensie chodzi mi o to, tak jak chociażby są te podskiny na postacie z Residentów, kiedy możemy chociażby grać Claire i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej zamiast Adą. To jest za duży potencjał. Czy to wyjdzie D B D na dobre, jeżeli chodzi o D L C-ki? Nie wiem i się nawet tym razem nie domyślam. To by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tym wszystkim. Jeszcze kilka materiałów pewnie z Franka powstanie, ale to zrobimy już niedługo. Także piszcie, co o tym sądzicie. Dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.